16. Gwiazdka. Hello wszystkim, witam Was w kolejnym dniu. Mamy dzisiaj już, aż sobie musiałam sprawdzić na kalendarz, 16 byłam rano na zajęciach i teraz aktualnie wróciłam, podwiozłam Jurka pod mieszkanko i wróciłam i słuchajcie, muszę posprzątać ten syf w pokoju, jak zwykle to samo. Muszę posprzątać i teraz sobie popijam kawę. Chyba sobie wejdę na chwilkę na kompa, bo muszę jeszcze poszukać parę tych inspiracji do moich DIY-ów, które chcę Wam dodać. Zrobiłam właśnie wczoraj, patrzcie, tą skarpetę, memory zrobiłam i Wam to wstawię za niedługo jakoś, bo już idą święta dużymi, wielkimi krokami. Coś tu ponaciskałam. A zawsze coś poprzyciskam na tym aparacie. Ale właśnie teraz sobie wypiję kawę i jeszcze potem mam takie plany, żeby się wybrać do Leroya po te okleiny, ale zobaczymy, z jak mi to pójdzie. I jeszcze chciałam iść na siłkę z siostrą, także też zobaczymy, w jakim czasie się to stanie. No i teraz na tyle chyba i idę coś porobić na kompie. Hello wszystkim, witam Was w kolejnym filmiku i słuchajcie, wczoraj nic nie nagrywałam, bo siedziałam cały dzień na kompie i w sumie się tak nie za dobrze czułam i siedziałam na kompie, oglądałam jakieś YouTube i tak dalej. Byłam rano na tych zajęciach, dlatego po prostu dam wam jako 2 dni vlogmas. I dzisiaj, słuchajcie, aż sobie siądę. Dzisiaj byłam z siostrą na Muay Thai, aż mnie, słuchajcie, ręka boli. I w ogóle a propos aparatu, nagrywam tym aparatem, bo Asia po prostu wzięła go do domu, pojechała na święta już i wzięła swoją lustrzankę do domu. I nagrywam moim starym aparatem. I słuchajcie, byłam dzisiaj z siostrą o 12 na Muay Thaiu i robiliśmy obwodówkę. To był najgorszy trening, w sensie najbardziej męczący, jaki w życiu robiłam. Tak mi wszystko dzisiaj boli teraz. Masakra i przez to nie mogę też teraz trzymać ręki tak. A ta kamerka, mój aparacik waży bardzo, bardzo, bardzo mało. I <laughs> słuchajcie, Właśnie wróciłyśmy jakoś niedawno, zahaczyłyśmy jeszcze o Biedrę, o Intermarché. I jest aktualnie 3:48 i stwierdziłyśmy, że musimy doprowadzić ten dom w końcu do porządku, bo jest jakaś masakra, masakra, jedna wielka masakra. I żeby tak już tak fajnie posprzątać na święta, żeby jak tu przyjedziemy po świętach, żeby było fajnie, żebyśmy się już nie denerwowały, że jest jakiś syf w domu. Także to teraz zrobimy z siostrą i na razie takie, słuchajcie, moje plany są na dzisiaj. Naprawdę się zmęczyłam, muszę się jeszcze umyć, bo jeszcze tego nie zrobiłam, wiem. I półtorej godziny dzisiaj na tym masakra. Ale jak będę, słuchajcie, chodzić na to, to się myślę, że się wprawię i będą mi mięśnie pracowały i się będą budowały. Wiecie, o co mi chodzi. Także... O matko, <clears throat> w ogóle dzisiaj sobie, nie wiem co sobie, słuchajcie, zrobiłam, tak sobie odchrząknęłam, bo ja z tą tarczycą swoją mam tak, że mi się taka flegma zbiera zawsze i nie mogę jej odchrząknąć. Wiem, to jest TMI teraz, ale nie mogę po prostu jej odchrząknąć i <clears throat> tak sobie dzisiaj zdarłam gardło, że mi aż krew poleciała. Nie wiem, czy to z gardła, czy z czego, ale właśnie jak sobie to odchrząknęłam, to mam takie, to mam takie gardło, jakby mi ktoś żyletkami po prostu po nim przejechał. Masakra. I jeszcze <laughs> na tym treningu, na tych zajęciach się nawdychałam powietrza łapczywie, to już w ogóle myślałam, że zejdę tam, arytmia serca i tak dalej. W ogóle masakra. <laughs> Ale no. Spoko. Jak będę chodzić tak, to się wprawię. I co chciałam Wam powiedzieć jeszcze, to nie otworzyłam dzisiaj kalendarzyka, więc to trzeba teraz zrobić i sprawdzić, co jest na dzisiaj.
Boże, jakie szumy na tym aparacie. Już się, słuchajcie, odzwyczaiłam. 17. 17 już jest, słuchajcie. Och, nie mam tu nawet miejsca. Jest taki syf, Kamila! Och. Tak, 17 i dzisiaj mamy znowu gwiazdkę, ale taką inną.
I dzisiaj jeszcze, słuchajcie, muszę nagrać DIY dla Was dokończyć. Zaczęłam obrabiać to DIY z pomysłami na prezenty. I w sumie wyszły mi 4 pomysły na prezenty, także myślę, że to spoko będzie. Żeby nie był też za długi ten filmik, bo potem, wiecie, siedzieć 20 minut oglądać DIY. Jak coś robię, to nie za bardzo, także 4 prezenty. Pomysły na prezenty zrobiłam DIY. I dzisiaj właśnie ostatni dokręcę jeszcze, bo fajnie jest to, że mi Asia zostawia, słuchajcie, lampy tutaj. Lampy mi zostawiła, także będzie spoko doświetlenie. Mam nadzieję, że ta kamera, ten aparacik mój to złapie jakoś, no i tyle. Chciałam Wam na razie powiedzieć. Idę się myć i sprzątać syf w naszym mieszkaniu.
Zobaczmy, co jest w środku, bo zapomniałam o niej. Trochę się to zjarało. Trochę się szynka przyjarała. Robię sobie warkocze i karty nie mam. Brawo ja. Okej, myślałam, słuchajcie, że sobie usunęłam footage z dzisiaj. To w ogóle było już brawo ja z mojego vloga. Ale na szczęście, całe szczęście, całe szczęście, jak nagrywałam DIY na tym aparaciku, to zgrałam wszystko, również z tymi footage'ami. A teraz, słuchajcie, robię sobie warkocze, bo ostatnio umyłam sobie włosy, zrobiłam sobie takie warkocze, jak Zoe zawsze robi takie, jak to się nazywa po polsku? Francuzy po prostu chyba to jest po polsku nazwa, ale dwa właśnie takie francuziki i fajnie wtedy się włosy kręcą, także sobie teraz to zrobię i pójdę tak spać na noc. I miałam właśnie takie fajne włosy pokręcone, także to teraz zrobię. Ale mam suche włosy, a użyłam odżywki. Masakra. Sotarian powraca. Wyłączyłaś wodę?
Tak.
<laughs> Tak. Wyłączyłaś wodę? Tak. <laughs> Dobra, dobra. Zrobię herbateczkę. Herbatunia? No. Done. Czas na herbatunię. O, jajeczko się gotuje. Herbatunia, tylko że muszę zrobić to tak. Herbatunia, unia, unia. Tralalala. I do herbatuni. Czekajcie, tylko nie ją. No oczywiście was przybliżam, a tu się nie da niestety tak jak tam w lustrzance, że sobie mogę oddalić obiektyw, bo się nieostre zrobi. Woda. Oaza z Biedry, niegazowane. I możemy pić herbatunię, unie. Unie.
Idziemy. Gasimy. Tak. I idziemy z herbatunią, unią, unią. Pić. No. I vlogi. Look at this guys. No nie uciekaj, bo nie widać. Wróć tam. Wróć tam na dywanik. To jest stylowa życia. I teraz taniec. Ay, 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 amor. A mi moreno de mi corazón. Ay, aha, spadają, no tak. Słuchajcie, idę spać teraz i przed chwilą sobie to nagrałam wszystko, ale wyglądałam jak Sotarian i stwierdziłam, <laughs> że tego nie dodam. Ale co wam chciałam powiedzieć, to idę spać. Że posprzątałam fajnie mieszkanko z siostrą i się tak światło zrobiło od razu na mieszkanku. O, zapomniałam wyłączyć laptopa, muszę to zrobić. I jutro idę, słuchajcie, na uczelnię sobie poćwiczyć. Muszę to zrobić, żeby zdać wszystko w poniedziałek. I w końcu się wybrać do tego Leroya, bo naprawdę się wybieram jak zwykle do tego Leroya. Także jeżeli wam się ten vlog podobał, to zapraszam was do grubaśnego kciuka jak zwykle. Subskrypcji na kanale, jeżeli jesteś tu nowy i ten filmik ci się podobał. I zapraszam na moje kolejne. Pa, pa!